Generalnie myślę, że to jest za nami i że w tej chwili tego typu obrazki to jest, no to jest wyjątek. Faktycznie jak zaczynaliśmy kampanię jakieś dziesięć lat temu, a to było ponad dziesięć lat temu, to było na porządku dziennym i, i nawet, nawet było do, dużo gorsze sytuacje, patroszenie żywych ryb, które, które po wypatroszeniu jeszcze żyły, przetrzymywanie je w jakiejś brei, w mieszance wody i, i krwi. Więc, więc na pewno coś się poprawiło i tego typu właśnie sytuacje jak, jak w Poznaniu, czy jeszcze w kilku miejscach, no w tej chwili należą do mniejszości. Znaczy, jeśli chodzi o karpie, no to oczywiście fundamentalny problem to jest to, że są bardzo często przez sprzedawców i przez kupujących również po prostu trzymane bez wody. Karp jest zwierzęciem wodnym, potrzebuje wody do oddychania. To, co mówię, brzmi może banalnie, natomiast wygląda na to, że część osób zapomina zupełnie o tym właśnie w tym okresie przedświątecznym i w ten sposób ryby transportuje. Chociaż tak jak mówię, no jesteśmy po latach kampanii. Ponad osiemdziesiąt procent Polaków jest za wprowadzeniem zakazu sprzedaży żywych ryb bez wody. Wiele sieci się z tego wycofało. Nawet zmieniła się instrukcja głównego lekarza weterynarii, która w tej chwili nie dopuszcza już przenoszenia, przenoszenia karpi bez wody, więc, więc naprawdę możemy mówić tutaj o, o, o bardzo dużych zmianach. Natomiast cały czas no, są osoby, które no, albo gdzieś tam nie dopuszczają do siebie tej, tej wiedzy właśnie, że, że karpie, że ryby potrafią cierpieć i że po prostu sprawiamy im ból, dusząc je w plastikowych reklamówkach, albo wiedzą o tym i po prostu to ignorują. No, no są ludzie, którzy uważają jakby swoje potrzeby, czy swoje, swoje, bo to nie jest potrzeba, to jest bardziej jakieś, powiedzmy, zachcianka, tak? Uważają za coś ważniejszego niż oszczędzanie karpiom cierpienia. W tej chwili no już większość sklepów sprzedających żywe karpie wycofało się z tego, więc właściwie nie, nie, nie jesteśmy w stanie, no inaczej, nie, nie spotykamy się, nie stykamy się z taką sytuacją. W tej chwili zostało kilka sklepów sieci Leclerc tylko, które się upierają przy, przy tej formie sprzedaży. Natomiast wszystkie inne pozostałe sieci już się z tego wycofały. W związku z tym do znęcania się nad, nad karpiami w tej chwili dochodzi właściwie tylko na jakichś targowiskach, bazarach i to jest w tej chwili główny cel naszej kampanii, żeby wpłynąć po pierwsze tam na konsumentów, ale również na zarządców takich bazarów, uświadomić im, że trzymanie ryb bez wody, zabijanie ich na, na oczach innych, pakowanie ryb, pa, pakowanie ryb do reklamówek jest po prostu znęcaniem się nad zwierzętami, jest to karane. Oczywiście nie jest łatwo taki wyrok w sądzie później uzyskać i wyegzekwować, bo niestety część sędziów również ignoruje wiedzę naukową dotyczącą cierpienia karpi.
Ryby są zwierzętami kręgowymi, więc obejmuje je pełna ochrona, która jest zapisana w ustawie o ochronie zwierząt i znęcanie się nad nimi jest zagrożone pozbawieniem wolności, grzywną. To pozbawienie wolności przy znęcaniu się ze szczególnym okrucieństwem może wynieść nawet, nawet pięć lat. Oczywiście w praktyce to nigdy nie będzie pięć, pięć lat, niestety. To będzie z reguły, to będą z reguły wyroki w zawieszeniu. Bardzo często ci ludzie się tłumaczą, że nie wiedzieli, że są niekarani, w związku z tym, w związku z tym ten wyrok zawsze, zawsze będzie łagodniejszy. Natomiast myślę, że, że samo to, że ustawa o ochronie zwierząt obejmuje karpie, że dochodzi do, do takich wyroków, no ma ogromną rolę edukacyjną i widać nawet czy po wynikach badania opinii publicznej, czy po tym, jak się zachowały sieci sklepów, rezygnując ze sprzedaży żywych karpi, że tak naprawdę no, ogromny postęp się w tej sprawie dokonał. Składamy petycję do premiera, ponieważ oczekujemy, że, że, że takie zmiany po prostu zostaną wprowadzone, które raz na zawsze skończą po prostu z tym przyzwyczajeniem, bo nie chcę nazywać tego tradycją, skończą z tym okrutnym przyzwyczajeniem i że tak naprawdę no, przynajmniej ten etap znęcania się nad zwierzętami w Polsce będziemy mieli zamknięty na zawsze.